Pierwsza seria tradycyjnie bez żadnej rozgrzewki. No i druga seria, dziesięć kilogramów więcej. Trzecia seria na sztandze sześćdziesiąt osiem kilogramów.
Czwarta seria, siedemdziesiąt osiem kilogramów. Piąta seria, osiemdziesiąt osiem kilogramów. Na poprzednim treningu to była ostatnia seria. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. Zrobiłem jedno powtórzenie więcej niż poprzednio i to jest koniec treningu przysiadów.